szesnaście minut po północy, z piątku na sobotę, osiemnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku, w kopalni Wujek Ruch Śląsk, w rejonie ściany siódmej, na głębokości tysiąca pięćdziesięciu metrów doszło do silnego wstrząsu. Dzień później, ze względu na możliwość prowadzenia długotrwałej akcji ratowniczej pod ziemią, rozpoczęto analizę możliwości wykonania otworu ratunkowego z powierzchni do wyrobiska dołowego. Błyskawicznie prace rozpoczęły zespoły mierniczo-geologiczne z kopalń Murcki Staszic oraz Wujek. Po raz pierwszy w polskim górnictwie zdecydowano, że poza próbą dotarcia do zaginionych poprzez zagniecione wyrobisko oraz poprzez wydrążenie nowego wyrobiska zostanie wywiercony otwór ratunkowy wykonany z powierzchni. Dzięki temu przedsięwzięciu istnieje możliwość wcześniejszego dotarcia do miejsca, gdzie mogą znajdować się zaginieni, tak jak to było w kopalni w San Jose na północy Chile w dwa tysiące dziesiątym roku. W nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego została wytyczona lokalizacja otworu ratunkowego. Rozpoczęły się prace przygotowania placu pod wiertnicę. Od wtorku dwudziestego pierwszego kwietnia do czwartku dwudziestego trzeciego kwietnia prowadzono prace związane z kompletowaniem sprzętu wiertniczego oraz przygotowaniem terenu pod wiertnicę, a następnie zmontowano wszystkie niezbędne urządzenia. O dziewiętnastej dwadzieścia rozpoczęło się wiercenie otworu. Po dwunastu dniach wiercenia natrafiono na pustkę. Po wyciągnięciu zestawu wiertniczego przystąpiono do opuszczenia ponad tysiąc metrów pod ziemię specjalnej kamery. O ósmej czterdzieści pięć piątego maja kamera dotarła dokładnie w miejsce, które zostało wyznaczone przez służby mierniczo-geologiczne Katowickiego Holdingu Węglowego S A. To jest rejon skrzyżowania ściany siódmej z chodnikiem badawczym siódmym, co pozwoliło na przekazanie obrazu na powierzchnię. Widoczne były sekcje obudowy zmechanizowanej i stojaki zlokalizowane w rejonie skrzyżowania ściany siódmej. Analiza obrazu wykazała, że w miejscu tym wyrobisko nie zostało objęte zawałem.
Dzień później Centralna Stacja Ratownictwa Górniczego z Bytomia wprowadziła linię chromatograficzną w celu pobrania i określenia składu atmosfery kopalnianej w miejscu skrzyżowania ściany siódmej z chodnikiem badawczym siódmym. Następnie opuszczono kapsułę z głośnikiem i mikrofonem, oświetleniem, płynami izotonicznymi dla poszukiwanych. Podjęto próbę nawiązania kontaktu z zaginionymi poprzez komunikaty głosowe. Prowadzono także rejestrowany nasłuch, który trwał do dwunastego maja.